Cześć, witam was bardzo serdecznie.
No, ale ja także.
No dobra.
Chcieliście Rusta, więc jest Rust. Kolejny wipe.
Dobrze, te mapy.
Zaczynamy razem z ekipą.
Nie, na tym serwerze.
Dzisiaj wbijamy level, budujemy pierwszą chatę.
O to serwerze, tak. Ej, ty.
No i staramy się pozyskać jak najwięcej materiału, który w późniejszej rozgrywce nam się na pewno przyda.
Ja się boję. Na siebie.
Zapraszam was do oglądania.
Może być przynętą.
Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba filmik. Im więcej łapek, tym szybciej kolejny odcinek się pojawi na moim
Cześć, tak.
Co to jest ten warehouse?
kanale. Także ja wam życzę miłego oglądania i pozdrawiam.
Dobra, tam pomoże.
W którym praktycznie nic się nie respi, ale tylko becz.
Dobra, dawaj drogę. Na drogę.
Spoko.
Czekajcie na mnie, ja biegnę do was. Jak dacie radę to.
No idziemy do drugiego warehouse'a. Ej, bo typek mnie goni, mat.
Którego?
No widzę.
Ej, którego?
No tego obok. Tego co jest tak. Wiesz. Ej, bo.
Dwóch gości.
No.
Prawdopodobnie I think we will die.
No. Też mi się tak wydaje.
No.
A ja mam stosiarki, no nie.
To co, ty to nagrywasz?
Jo.
Co?
No?
No.
A, Jezu, to tobie się tak chce montować?
Czy wiesz co, no chcę, nie chcę. No,
Czekajcie, ja już do was biegnę. Jesteś już na tym drugim warehouse'ie?
Nie, idziemy dopiero.
To ja też do was dołączę, dobra?
A te typy już nas nie gonią, także możemy sobie zabrać te beczki.
no wiem.
Masz po prawej swoją beczkę i do swojej.
Nie, ja chcę tam.
No nie, ja chcę to.
Chodź we dwójkę.
No nie, bo ty masz expa, no i... Za rak.
Aha, no tak. Dobra, dobra, dobra.
To za gamoń. Ja moja jest po lewej. Czy ambrazurę złapałem? Ja chciałbym jakąś, nie wiem, kałacha na przykład, o. To było spoko.
Ja mam 35 HP, nie?
Ja HQM-a.
O, i mała butelka.
To nie jest. Wiesz co, Golden, w tym momencie po prostu zbieraj, zbijaj wszystko, co ten.
Wiesz co, ale mnie oświeciłeś.
O, rewolwer. Po prostu, żeby ci exp leciał. Bo teraz ten exp jest kurwa ważny, jak nie wiem. Pomału się go wbija.
Ej, mam drugi poziom.
Ja mam trzeci.
Ja mam pierwszy.
I mam rewolwer.
Świetnie, Mat, świetnie. Będziesz nas bronił, tak?
Nie, mam 4 strzały.
No to właśnie mówię.
Jakiś gość pizga.
Będziesz nas bronił. Taki ten, Chuck Norris trochę.
No i dobra, gość mnie zabił. Czemu mnie bijesz?
Właśnie widzę. 6 metrów prawie. Z dzidy.
Podnieś mnie i tak nic nie mam.
Pochodnia.
A ja mam strzykawkę.
No patrz, on ciągle dobre itemy dostaje, ja ciągle śmieci. No nie.
Ej, Cfel mnie zabił, nie?
Ej, bo typek jest, a ja nie mam czym go zabić.
No.
Mat, zrób coś.
User joined your channel.
Jestem.
<clears throat> Siema.
Halo? No witam.
Ja pierdzielę, mnie zrespiło.
Wiesz co, no jest typek, no to niech sobie jest.
A, mam świetnik.
My idziemy drogą.
No.
Ja byłem tak blisko was, nie?
Nabijamy tylko level.
To teraz mnie wywaliło.
O, mam puszki, jest dobrze.
Ej, bo 100 siarki dropi z tego. Ja już mam 300 siarki.
Dobrze, na razie mówię ci, na razie level.
Ej.
Wyjebany na resztę.
Ale.
Dobra, znowu leżę, nie? Dziękuję.
No co ci, Golden, powiem, taki jest Rust.
Graczol mnie zabił jakiś.
<gasps> O, mat.
Co?
Jakiś graczol mnie zabił.
Patrzcie, mam. Ba, ale będę snajpił teraz. Ciach, ciach.
Chodź tu już do drugiego warehouse'u.
No. Mam kuszę.
O, nice.
Ale nie mam strzał.
Widzisz?
To ta gorsza wiadomość. Nie mam strzał. I to chyba tak chyba nie było nikogo tak.
No, chyba.
Jakbyś teraz łuk był ze strzałami, to bym się z tobą podzielił.
Ja mam kościany nóż.
O kurde. No ty coś masz przynajmniej. A masz jakąś inną broń jeszcze?
Nie.
Kurde. Ja też nic nie mam właśnie. Trochę mi smutno. <gasps>
Jezu, dropnąłem strzelbę różową i mnie zarąbali znowu.
Mat, Mat, chodź. Chodź, będziemy się bronić.
Spele. Chuj wam w dupę.
A co masz?
Bo miałem strzelbę już, nie?
Chodź, Mat. Patrz, patrz, Mat. Masz to. I że ty lepiej strzelasz.
No.
Masz 3 strzały, ja będę miał 2.
Bo się chyba jakiś dupie zrespiłem.
Patrz, my już możemy, już jesteśmy kurde kozak serwera, nie? 2 kusze, 5 strzał. To serwer jest nasz.
Ta.
No a nie?
Raczej nie.
Mam jeszcze koszulkę.
O, mam maskę.
Nice. Super.
Nie face maska, aczkolwiek.
Maska jest dobra. Zawsze to ci przynajmniej ci nie zabije, no. Nie zabije cię na hita. Ale mamy czym się bronić, to już jest to. Ja już czuję moc. I jeszcze z 5 strzał dostałem. Oh my god. To jest to. To jest to. Czuję mat moc.
Nice. Dobra, idziemy drogą dalej.
No. Beczka po lewej. Prawej.
A to twoja ekipa kiedy wbije?
No i Janek ma być za niedługo.
No i to tak.
Siepak też miał już być.
<gasps> Kaktus.
Czekaj, bo coś?
Ciepak?
No.
Ciepak mówił, że podobno nie będzie mógł tak ten tygodnie grać.
O, chcesz kościany nóż?
No, hopie, marzyłem o tym.
To ale ja w takiej dupie jestem, że chuj.
Mówię ci, na razie Golden próbuj zbijać beczki po prostu jakieś ten, żeby wbijać expa.
No miałem, zbiłem, miałem strzelbę, nie? I chuj, znowu się przypętam.
Dobra, na itemy nie patrz, po prostu żeby level wbić.
Mat. Mnie goni, czy mi się wydaje?
Ja na razie zbieram co popadnie, co w rączki wpadnie.
On idzie, jest przed tobą, nie? Także nie wiem, jak go możesz nim bić.
No wiem, widzę, widzę.
A, czyli ja mam rozumieć, że jeszcze twoje beczki mogę wziąć, tak?
Że co? No, no chyba cię.
Twoje beczki sobie mogę wziąć. <laughs> Ej, bo ty masz teraz więcej, masz 5 beczek pod rząd, a ja mam 2. 3.
Ale ja teraz nie miałem żadnej.
No tak, na pewno. Chcesz koszulkę czy spodnie?
Koszulkę bym zgarnął, spodnie mam.
To masz koszulkę, masz o. Masz spodnie, też ci rzucę. Tam weź dla mnie, nie wiem, Goldena może wziąć. Nie mam miejsca, ale zbieram wszystko.
Ja poszedłem sobie na grzybki.
Ja też nie mam miejsca.
Świetnie.
Idziecie ze mną na grzybki?
Nie. Ale mam na ciebie prezent, Mat, chodź. Chodź, chodź. Patrz. A czym rozbijasz te beczki?
No, mam siekierkę jeszcze.
A masz się.
No.
Bo chciałem ci dać, ale jak masz, to ci nie dam.
Nie tą the best, ale mam.
No to ja mam tą the best. Mogę ci dać tą the best. To idziemy w prawo, nie?
Fajna jest opcja z tą mapą, nie?
W prawo czy w lewo?
No w prawo, bo idziemy na powerplanty. Ja tylko źle polazłem, żeby wziąć beczkę.
Aha, no okej. Kurwa, ale mi dropi następny ten kościany nóż.
Lecimy.
Biały jeszcze jest na tesie, czy leży?
No nie wiem.
A wiesz, że nie wiem.
Jest, no.
A jest.
Jest.
No. No gitara się ma.
Siedzi sobie chłopak.
Ej, bo tu niedźwiedź blokuje moją skrzynkę i typek przed nami.
O, chłopaki, ale bym znalazł fajną miejscówę do bazy.
Ej, typek z dzidą, pizgamy się?
Chłopaki, taka fajna jaskinia. Ale by my tu budowali.
Ja bym się bił, Mat, nie?
No tak, tylko ja go nie widzę.
No ja też nie, ale to był. Gdzieś. Wow. A nie, masował się obok. Ale to był.
No, ale jak nie ma, no to co zrobię?
Naprawdę. Prawdziwo.
O, sarenka.
Zamiast tej siekiery, to wolałbym ten kill off.
Wiesz, co mi się wydaje?
No nie. No! Nie wierzę!
Że my na tych powerplantach opadniemy.
Się tak wydaje.
Nie, nie bójcie się, ja już tam idę. Z dzidą tylko. Nie z dzidą, tylko z pochodnią. Płonę kurwa jak pochodnia.
Świetnie.
Czekaj, bo tu jest
Szósty dzień tygodnia.
Ej, bo tu nic nie ma.
beczka. Czekaj, bo beczka jest po lewej.
Ja bym może tu nie szedł, bo możemy zginąć.
Ja ci to mówię.
Znaczy, możemy iść na...
Ej! Nie róbcie mnie, że brzydko powiem, wy.
To gdzie jesteś, Golden?
Jestem już pomiędzy powerplantami a Waterhouse'em.
Świetnie.
Już dochodzę. Już dochodzę.
To idziemy na te powerplanty, czy idziemy kurwa zbierać i budujemy coś?
Możemy się daleko wrócić. Nie. Musimy zbierać.
Dobra. Chodźcie, wrócimy tam.
No. Bo byśmy gold... Po prawej typek.
Cicho, cicho.
Tak po prawej. O, wybieg teraz tam.
O, widzę.
Chodźmy go. On coś ma.
No nie wiem, czy coś ma, ale...
Tego pewien. On coś ma. Ja to czuję. Pa, ja go wezmę taka ninja. <clears throat> Patrz. On nie wie, o co chodzi. No nie, ma.
Golden!
<gasps>
Podnieś go.
Podnoszę. No nie. Brawo, Mat, brawo.
No na czacie widzę właśnie, kurwa.
O, PolishMat, PolishMat.
<laughs>
<laughs> Oh my god.
Golden jesteś?
Jestem.
Masz tutaj żarcie.
Co za rak.
Czekaj, jak się teraz używa żarć?
No podnieś to i po prostu sobie zjedz. Tylko chodźcie.
Masz. Ile?
Czekaj chwilę, już widzę.
Ale strzeliłeś go. Patrz, masz widzów na tym.
Ja tak myślałem, że się... Czekajcie chwilę.
Na serwerze. Taki jesteś sławny.
Pałem muszę iść. Ej, czekajcie chwilę, dobra?
To.
Do momentu.
Chowaj się w krzakach. Będzie miło. Świetnie. O, piąty poziom, prawidłowo.
Dobra, to wyrzucam.
Ty chcesz Mat tą lepszą siekierę?
Goldenowi daj jak coś.
A, mam. Dałem. Chyba.
Ej, gdzie jest Golden?
Halo, na drodze. Widzę was.
No to chodź tu do nas. Na drodze rzucam bluzę, także sobie podnieś.
No,
Tu masz.
jakiś nóż.
O, to możesz wziąć. I załóż na cycki. Rambo!
Już niedługo. Co?
No. Ci palnę, kurwa.
Ehehe.
Kradziej jesteś i tyle.
Ta mat.
Czekaj, idę po kaktusa, kurwa, ty.
Najpierw na tamtego, chodź. Drogą sobie przejdziemy do drugiego.
Czyli na który?
Na tego bliżej power plantów.
Ej, czemu kaktusa? Kaktusa z czego się bije?
Siekierki.
Kiery. Ej,
Siekierki.
Ała.
kaktusy można jeść?
Tak.
Można, no.
Tak, można.
Mat,
Co?
I dają wodę.
co wtedy się dzieje?
No dodaję ci.
No i żarcie.
No.
Ale głównie wodę.
Ej, gdzie wy jesteście?
Ty, ale wziąłbyś na nas poczekał.
Mat sam leci.
Kto
Uuu.
No mat, ty psie.
tam biegnie na golasa?
Ja jestem ubrany.
Halo, panie.
Ja biegnę za jakimś... Za dwoma typami biegnę.
No to prawdopodobnie za nami.
Kto to jest, nie wiem.
Z ziemi jak podniesiecie ten, to daje po 100.
No, tylko się opłaca zbierać bardzo. Zbierajcie.
Ziemniaki?
Tak.
Ziemniaki, buraki.
Są tu ziemniaki?
Generalnie cały ten.
Kartofle, marchewki, wszystko co...
Cebulę.
Cebulę też, o. Cebulę przede wszystkim.
No, cebula jak nic.
U kogo tak puka?
Co?
U kogo tak puka, puka?
Nie wiem. U mnie skrzypiały drzwi.
U kogoś.
Zbrojnego.
A u mnie.
A to może u ciebie.
A u mnie puka, bo mi telefon ten.
Puka.
<clears throat> Kurwa, dałbyś mi coś podnieść z ziemi wreszcie, czy nie?
Szczerze?
Nie, ale cześć Siepak, że Mat biegnie, naciskasz z nim w tym samym momencie, a i tak on zawsze
Kto strzela? Kto strzelił?
Siepak we mnie.
zbiera.
Nie, wiele nie jełopie, właśnie go kroję.
A, no to pomyliłem się.
Ale powiesz we mnie tylko po to, żeby wyglądało, że jestem sadystą i chcę cię bić.
Tak, bo tak jesteś.
Nie, bo byłeś zazdrosny. Tak.
Ta. Nie mam o co.
Ja, Siepak, ja bym się bił, ja bym się bił.
Nie wiem.
Na gołe klaty, dawaj.
Chuj, nie będę się zgubił, stary tłuk.
Na gołe klaty.
Kurwa mać fulgir.
Tak, gdzie?
Gdzie?
Kto tu strzela?
Kurwa, dostałem banie, ale padł.
Z kuszy?
Dostał strzała w klatę, ale padłem.
Gdzie?
No, warehouse.
W środku?
No wyszedł przed wyjściem warehouse'a.
Się boję.
Dostał? Ja
Tak.
No, dostał strzała, ale nie padł.
idę przez drzwi.
Wyjebał mi banie.
Biegnie dalej. Za kopalnię.
Rambo, jesteś gdzieś pod chatą?
Nie. Ale jestem niedaleko warehouse'a, to się tepnij.
Ucieka. Jest za tym.
Leży.
Dostał, leży? Nice.
O kurwa.
Co tam miał?
Ajajaj.
Ale miał kurde towaru.
A no. A ty, można przeszukiwać teraz razem.
Ej, dostałem hita.
Dostałeś.
Ej,
Skąd?
To jest...
dwóch. Ej, chłopaki! Dobra, spadajcie stąd, spadajcie!
Czemu?
Czterech typa full. O, ja też spadam, o kurde. Czterech typa, kusze i zbroję ten drewnianą.
Mat, gdzie ty jesteś?
No uciekam w stronę chaty.
I
No, nie uciekasz w stronę chaty.
No, okrężną drogą, bym powiedział.
no.
No. Tak trochę.
Biegną właśnie na tamten warehouse, biegną właśnie.
Kurwa mać, ej, nie, nie, to jest dzik, dzik, dobra.
No, dzik.
Mat, czekaj na mnie. Jestem po twojej lewej.
No, domyślam się.
Kto jest przy tym na przystanku?
Oni.
Nie wiem.
<laughs> Lol, strzelają się.
Ja się boję tych czterech typ, nie?
Tak?
Ej, ten kamień bijemy?
No właśnie kogoś zabili. Oła.
Wiesz co, na razie nie. Ja się idę zrzucić.
Też ich widzę przed nami.
Gdzie?
No, sam przebiegają.
No, w stronę warehouse'u. Po prawej stronie od warehouse'u.
No. No, no.
Idziemy?
Zabijali dzika. Skurują go.
I oni mają dzidy, a my
Dobra.
Typek pod naszą bazą.
mamy kusze.
Pod naszą?
Dobra,
Chodźcie.
Nawet dwóch.
nie otwieraj. Nie otwieraj.
Dobra, dwóch typów pod naszą...
Chodźcie.
Idziemy ich tam napizgać. Oni mają dzidy, mamy kusze. I rzucą nam tej bani.
Oni już uciekają, stary.
Dwóch typów pod naszą bazą
Nie, nie, są tu.
Nie, nie, nie uciekają.
mnie zajebali.
Idzie się typ chyba pizgać. Nie, nie.
Oni mają łuki, łuki.
To walcz te łuki.
Nie.
Dostał w nogi.
O.
Jeszcze trzeci był.
Ej, ale jeden jest ten, ze zbroją. Ej, są lagi na serwerze. Ja teraz to widzę.
No. Dostał ten zbroi.
To ja, to ja, to ja. To ja, to ja.
No właśnie. Wiem.
Kurwa, jak ja jestem lamy.
Ja jutro będę grał w Rusta. Dzisiaj tak nie mam zbytnio ochoty, kurwa, grać.
Gdzie on jest?
O, nice.
Czemu ja nic nie widzę?
A tego drugiego gdzie?
Nie wiem, zwiał mi.
Pobiegł gdzieś. O, bandaż sobie wezmę. Nie, jest zajęty. Co ty gadasz? Nie możemy w dwóch w tym samym momencie.
Resztę sobie możesz wziąć. Może mieliście baga jakiegoś.
No, chyba tak. Ale są lagi serwera, stoi typek, później biegnie dalej.
No, teraz strasznie. Dobra, chodźcie na chatę.
Obczajmy sytuację.
Widziałeś, jak mu dzidy wyjebałem?
No. Stary, ja nie mogłem trafić w ogóle z tej kuszy.
Jej.
Najpierw w ogóle tak zlamiłem strzał, że masakra. A później kuźwa... Nie wiem, gościu teleportacja.
No, u mnie tak samo, teleportacja.
Ręka mi się... Tutaj trup może jakiś?
To z tych dwóch, co wtedy uciekali.
A, airdrop teraz. Tylko gdzie?
Macie, kupiłeś tego Rocket League'a?
Nie, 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 nie. Ej, tam na skałkach ktoś. Janek, gdzie jesteś?
No.
A mnie nie ma, mnie nie ma.
A co, będziesz mat kupował Rocket League'a?
Dobra. Tam na skałach po lewej trochę. A no, mam taki zamiar.
Ty masz zbrojny?
O kurde, to fajnie. To fajna gra jest.
Ty masz zbrojny?
Idźcie za mną?
No oczywiście.
No to czemu nie
Teraz
Zbrojny masz?
gramy razem, kurwa?
nie wiem, nie, ten nowy tryb jest spoko.
Rumble?
Te supermoce.
No, ja tą rankę cisnę.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Tak, widzę.
Trafiłem. Tego po lewej.
Dobra, ten po prawo gościu poszedł.
Nie wiem, czego widzę.
Lewa mój.
Ja idę tam, gdzie on poszedł też. A, o!
Leży.
Drugi raz dostał.
Leży. Leży.
Daj mi z niego tylko hełm. Daj mi hełm. Szybko. Rambo.
Już, tylko
Puść mi go, puść mi na
Nie
po co ci hełm?
hełm.
wiem, gdzie jest.
Bo nie mam.
Dobra, masz, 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 masz. Weź sobie hełm.
Dobra, dzięki, nic więcej nie chcę.
Dobra, tu, tu. Bandaże mu wezmę, to wezmę.
Kuszę podnieśliście?
Gdzieś tu powinna leżeć. Czekolada się przyda.
No ja nie podniosłem, kurde. Nie podniosłeś się, pak?
Kuszy nie.
O, i łuk się przyda. Dobra, wszystko.
Mam, dobra.
I teraz się ma.
Ten drugi nie wiem, gdzie poszedł.
Ej, bo... To był ten skład, ja go skądś kojarzę. Tu sarnę ktoś wystraszył.
Nie wiem, to chyba...
To oni byli pod naszą chatą.
No, na to wychodzi, bo to nasza chata jest. To ma sens.
Nie widzę nikogo.
Kamień.
<clears throat>
Chceć bez ciuchu.
Chodźcie w stronę powerplantów.
Świetnie. Okej.
Dobry pomysł.
Ja nie wiem gdzie, idę za tobą, obok ciebie.
O.
To.
Rewolwer.
Świetnie. Drugi? To będziemy się strzelać.
Tylko naboi nie mamy.
Jak to nie mamy?
No.
No, całe 12.
8. No właśnie, to jest więcej niż 4.
Gościa tu wyjebało.
Świetnie, idziemy dalej.
Nie mogę go przeszukać.
Świetnie, idziemy dalej.
Helikopter zabił typka, który... A, to jest, że rakietami, dobra.
No tak. No nie trafiłem. A ty też nie trafiłeś.
Ja też nie.
Dwa raki, naprawdę.
Dwa downy, tyle w temacie.
Trochę. Nie wypieprzajcie tak naprzód, bo ja jestem ten sam.
Co tu jest? No to ty jesteś z tyłu, co ja ci powiem.
W tym momencie, no. Mam 11.
Albo nadążasz, albo zostawiamy cię w dziczy, no kurwa, takie prawo życia.
Okej.
Silniejsi wygrywają.
Wszystko jasne.
No my to jesteśmy samca alta, ty jesteś taka trochę samica pizda.
Okej. Jakbyście mieli jakieś żarcie tutaj po drodze, to zostawcie.
Mamy cały ekwipunek jedzenia.
No to już wyrzucaj za siebie.
Kurwa, prosiłem, żebyś mi dał żarcie, to nie miałeś.
Nie mówiłeś nic.
Chamie bez kultury, jak spadłem, to mówiłem. Żeś
No.
Aha.
pewnie poszedł.
Ej, Helka!
To ja wam dam żart.
Rozbierać się!
Ej, nie mogę się rozebrać. Ej, bo lak, nie. Ej, no jest lak, nie mogę się rozebrać.
Ja już dętkę zaliczyłem.
No nie. Jak dętka.
Ja nie żyję.
Co wy gadacie?
No, ty też.
Ty też.
Co? Co? Ja jeszcze sobie biegam.